Cześć, witam Was wszystkie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Tylko Współlokatorów dwa i lecimy z drugim odcineczkiem i jednak stwierdziłam, tak jak pod koniec ostatniego odcinka chyba coś tam gdybałam, że będę nagrywała całe odcinki, jest to dla mnie nieco prostsze w wypuszczaniu i jakby mniej słyszę marudzeń z waszej strony. Dryń, dryń. Odgłos budzika wyrywa cię ze snu. Mrużysz oczy od słońca, które przeciska się przez zasłony i rozjaśnia twój pokój bardziej, niż byś sobie tego w tym momencie życzyła. Och, chciałabym pospać jeszcze parę minut, albo parę godzin. Już zapomniałam, jakie ona ma włosy. Sięgasz do szafki nocnej, próbując namacać telefon i nacisnąć przycisk drzemki. Dreń, dreń, hihi. Jednak zdawałoby się, ledwie chwilę później znów odzywa się odgłos budzika. Wzdychasz i z rezygnacją i siadasz, by go wyłączyć i wreszcie uciąć ten irytujący dźwięk. I tak już pora wstać. Zwlekasz się z łóżka i zabierasz za poranną toaletę, czując się niczym zombie. Mój mózg nie zacznie działać w pełni bez filiżanki kawy. To coś dziś na siebie założyć? Mam ważnego klienta, czy po prostu klienta, na którym chcę zrobić wrażenie? Zaraz. Nagle przypomina ci się nieprzyjemny telefon, który dostałaś wczoraj z pracy. O Boże, właśnie uświadomiłam sobie, co muszę zrobić po pojawieniu się dziś w biurze. Muszę oczyścić atmosferę po wczorajszym nieporozumieniu związanym z moją nieobecnością. Och, mogę zmienić strój jej. Wykorzystajmy magię mody, by dodała mi pewności siebie. I zobaczmy, jakie w tym... U, mamy dosyć... E, podziękuję. Chyba... E, co jest gorsze, to czy to? Kosztują tyle samo, więc... Dobra, wezmę to. Bardziej stonowany kolor i zobaczmy, jakie włosy będą na tę serię przewidziane. Wow. Duży wybór, ale zarazem mały. To z... Myślę o tych włosach. Czekajcie, przejrzyjmy sobie w zasadzie wszystkie. Tu mamy takie, tu mamy, mhm, tu mamy takie. Rudą osobę mamy w, w oczarowanej, więc nie będę tego zmieniała. Tu mamy takie włoski. Ja cię pierniczę, jakie ładne. Tu mamy takie włoski, tu mamy y, François, prawda? Tu mamy totalnie crazy girl, tutaj mamy ale afro, mam nadzieję, że się nie mylę wymawiając rodzaje fryzur potocznie, nie profesjonalnie, bo absolutnie się na tym nie znam. Tu ale nie powiem co, źle mi się skojarzyło. I think that it will be great. Albo perfect. Idealnie. Widać, że się przyłożyłam, ale z drugiej strony udało mi się nie przesadzić, no. Bo nie wiem, czy, czy pamiętacie, jakie miała w poprzedniej serii włosy.
Mm, ja, ja zapomniałam, jakie miała włosy. Chciałam powiedzieć, że e, bo ona musi się nieco różnić od Lucy z Życia na bogato. A dobra, nieważne. Ledwie zdążyłaś się ubrać, kiedy nagle słyszysz skrzypnięcie drzwi swojego pokoju. Odwracasz się i widzisz, jak Erik wsuwa głowę do środka. Słuchaj, co ty robisz w szlafroku w panterkę? Może obrócę się i poproszę go o opinię. Rany, Erik, na przyszłość najpierw zapukaj. Ale skoro już tu jesteś, to co myślisz? Erik jest taki trochę się zna, więc... Obracasz się, pokazując mu swój strój z każdej strony. Ignorując twoje pytanie, mówi. Mhm. Chciałem ci tylko powiedzieć, że twój głupi budzik mnie obudził. I to nie raz, a dwa razy. Po co ustawiłaś go tak głośno? Słyszałem go z salonu. A co ty robiłeś w naszym salonie? Chwila. Serio wbił do mojego pokoju tylko po to, żeby marudzić o mój budzik? Och, wybacz, że tak ci przeszkadzam w moim własnym domu. No tak, to też jest fakt. Twoja odpowiedź ocieka sarkazmem do tego stopnia, że nie wyłapałaby go, nie, wy, nie wyłapałby go, tylko kompletny gamoń, czyli Erik, tak? A teraz wybacz, muszę iść do pracy. To właściwie, tak właściwie to dlaczego spałeś w salonie? Ech, moja mama zaprosiła znajomych na powitanie słońca. Co gorsza, nie takie zwyczajne, tylko nago. Jedną seri- jednym słowem, o, dobra, koniec. Yy, nie, nie, nie będę tego słowa mówiła, bo mi jeszcze filmik zdejmą na YouTube. <laughs> Po prostu, wiecie, ludzie bez ubrań, w grupie, to się źle kojarzy. Nie mogłem spać przez te wszystkie śpiewy, misy i dzwonki i widok nagich, obwisłych ciał tuż za drzwiami moimi pokoju, mojego pokoju. A tak z innej beczki wyglądasz niesamowicie elegancko. Mówisz o tych starych szmatach? What the f... Przyjęli cię do zarządu, czy jak? Chciałabym, ale dzięki za docenienie moich wysiłków. Dlatego znaj moje dobre serce. Wybaczę ci fakt, że wparowałeś do mojego pokoju bez zaproszenia. I z jednej strony słusznie. Niespodziewany komplement od Erika poprawia ci nastrój i podnosi cię na duchu. Nie pozwolę, by strach stanął mi na drodze do walki o swoje. Of course. Kiedy tylko wchodzisz do biura, od razu przykładasz swój identyfikator do skanera. Uff, pięć minut przed czasem. Menedżer nie będzie miał do czego się przyczepić. Jednak kiedy rozglądasz się po, po pomieszczeniu, orientujesz się, że jest tu ciszej niż zwykle. No, zważając na to, że jest puste, to kierujesz się do swojego biura, biurka, ale wszystkie inne są puste. Nie ma nikogo z twojego działu.
Gdzie są wszyscy? Nie mogłam przyjść pierwsza. Będąc przy swoim stanowisku pracy, zauważasz karteczkę przyklejoną na monitorze. Ktoś napisał sala konferencyjna szybko ważne. Nie wiedziałam, że mamy dzisiaj jakieś spotkanie. Lepiej się pospieszę. Idziesz w stronę sali, kiedy twoja, kiedy dołącza do ciebie Megan, twoja współpracownica. Dzień dobry. Ojeju, jaka taka nienaganna. O, dzień dobry. Nie wiedziałam, że mamy dzisiaj spotkanie. Wiesz może, o co chodzi? O niczym nie słyszałaś? Mamy nowego dyrektora marketingu. Wskazuje głową na kogoś za twoimi plecami. Podążasz za jej wzrokiem i widzisz nieznajomego mężczyznę rozmawiającego z waszymi współpracownikami w głębi pomieszczenia. Dziwnie wygląda. Ej, wy naprawdę musicie mnie strasznie nienawidzić za to, że ja wszystkich o wszystko podejrzewam. Przepraszam, zaczęłam zdanie od ej, ale to jest takie... Ostatnie odcinki. Posłuchajcie sobie, kto ogląda wszystkie serie, to jakby spróbujcie sobie przypomnieć. Za każdym razem mówię, że komuś nie ufam, że ktoś jest dziwny, podejrzany, czy coś jest nie tak. Może to ze mną jest coś nie tak. Megan nachyla się bliżej i odzywa się ściszonym głosem. Wygląda na to, że nasza ekipa zyskała nowego kierownika zespołu. Ma na imię Mark i właśnie przenieśli go tutaj z biura w Seattle. Czemu wszyscy muszą pochodzić z Seattle? Co to jest za miasto? Nie, nie rozumiem fenomenu tego miasta. Tak samo jak nie rozumiem fenomenu Krakowa, Warszawy, nie rozumiem fenomenu wielkich miast. Dla mnie jest to coś po prostu niepojętego. Ja, to znaczy... Okej? Są ludzie, którzy kochają wielkie miasta, gwar, przepych, wszystko. Ale ja jestem dziewczyną z małego miasteczka, ja typowo ma małe miasteczka, dużo natury wokół. Uwielbiam to. Więc jakby nie potrafię y, zrozumieć punktu widzenia, ale jeżeli ktoś z was o Jezu, jest takim typowym mieszczuchem, nienawidzi domów, tylko blok, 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 sąsiad z prawa, z lewa, z dołu, z góry, wszędzie, y, no to y, napiszcie mi, jakie są zalety życia w dużym mieście, bo jakby dla mnie y, w dzisiejszych czasach bardzo trudno, żeby nie było dostępu do sklepu, więc o tym mi nie piszcie, bo u mnie w małym miasteczku mam w, no, nawet nie w linii prostej, pół kilometra do jednego, osiemset do drugiego, półtora kilometra do trzeciego, w sumie jakieś sześćset metrów do jeszcze kolejnego i zaraz obok niego jest kolejny. Mnóstwo jest sklepów spożywczych, więc jakby... No dobra, wiem, kiedy jest problem, kiedy chodzi o dowóz. <laughs> nie, nie zawsze wszędzie dowożą. Dobra, nieważne. Nowy kierownik zespołu z innego biura? Przekonaj Megan, żeby powiedziała ci, co wie. No oczywiście, za to płacą. Wygląda dość młodo jak na kierownika zespołu. Żebyś wiedziała. Megan to prawdziwa kopalnia plotek. Pewnie słyszała już mnóstwo rzeczy o naszym nowym menadżerze. Dobra, musisz podzielić się ze mną wszystkim, co wiesz, zanim zaczniemy spotkanie.
Już myślałam, że nie zapytasz. <laughs> Po pierwsze, masz rację, Mark jest bardzo młody, jak na to stanowisko, ale najwyraźniej firma zawdzięcza mu kilka udanych kampanii. Pracuje tu prawie, od prawie dziesięciu lat i przebił stażem wszystkich w swoim biurze. Racja, robi wrażenie. Niby młody, a dziesięć lat, kurde. To musi onieśmielać. A teraz ciekawsza część. Powiedz, że jest gejem, błagam. Wiedziałam, że można na ciebie liczyć, bo nie chcę kolejnego y, obiektu westchnień głównej bohaterki. Wystarczy mi jeden. Muszę dbać o swoją reputację. Podobno po zawodzie, po rozwodzie zaczął spoufalać się z młodszymi członkami, członkiniami załogi. Mm. dziesięć lat stażu, studia, udana kariera, rozwód i jeszcze się za młodymi ogląda. Jak to tego człowieka przedstawia? W żadnym pozytywnym świetle na pewno. Muszę przyznać, że nie poskarżyłabym H R-owi, gdyby próbował czegoś ze mną. A, are you kidding me? Usta Megan wyginają się w szelmowskim uśmieszku. Tylko popatrz na niego. Czy nie jest czarujący? Nie. Jest podejrzany, dziwny i ma mordę, jakby, nie wiem, ktoś mu rozwałkował twarz. Szybko obrzucasz go spojrzeniem i kiwasz głową. Ale pamiętacie, czekajcie, w której to serii ja tak bardzo pochopnie... Chyba tutaj, w Współlokatorach był... Craig? Chyba? Nie pamiętam. Przyjaciel chłopaka? Naszej najlepszej przyjaciółki. Już nie, <laughs> nie pamiętam. Chyba on. Miał takie długie włosy i dziwnie w ogóle wyglądała. Ale jak mu doczepili całą klatę, to ta twarz znowu nie pasowała. To zawsze jest problem z twarzą, nie? Prawda, jest całkiem niezłe. Łapy precz, Aria. Pierwszego zaklepałam. Of course, ty masz przecież... E, Corina, tak. Jezu, zaczynam zapominać wszystkie imiona, co jest ze mną nie tak. Żartobliwie podnosisz ręce w poddańczym geście. Jest twój, siostro. Wiesz, naprawdę chciałabym go lepiej poznać. Wymieniliśmy może z dziesięć słów, ale mam wrażenie, że nawiązaliśmy nić porozumienia. Gdyby tak było, stałby obok ciebie, a nie obok tamtej grupy. <laughs> Megan patrzy na, nie, na niego w taki sposób, że gdyby była postacią z kreskówki, z jej oczu strzelałyby strzały, strzały Amora skierowane prosto w serce Marka. Może później zajrzę do niego z powitalną kawą? Co o tym myślisz? Ach, że też nie złożyłam bardziej obcisłej kiecki. Razem z Megan stoicie u zbiegu korytarzy prowadzących do sali konferencyjnych. Obie patrzycie na zmierzającego ku wam Marka. Mężczyzna wymienia uśmiechy z waszymi współpracownikami i kiwa im głową. Chyba przejdzie obok nas.
Może kiwnę głową i uśmiechnę się. Kiedy podchodzi bliżej, kiwasz mu głową i uśmiechasz się. Mężczyzna odpowiada ci uśmiechem i zauważasz bijącą od niego energię. Chciałabym zobaczyć, jak gościu świeci jakimś fluorescencyjnym kolorem, co miałoby sygnalizować, że tak jakby, no wiecie, energia od niego czuć, nie? No chyba że chodzi o woń. No to nie chciałabym tego poczuć. Też chciałabym roztaczać, taką, roztaczać taką aurę. Mark zmierza w stronę sali. Jego śladem podążają inni pracownicy. Ciekawe, co będzie miał do powiedzenia nasz nowy menedżer. Podobno jest prawdziwym wizjonerem branży. Na pewno zapracował sobie na dobrą reputację. To jest... Boże, skąd ja znam tą dziewczynę? Mm. Ja ją znam. To jest postać kopiuj wklej, tylko nie mogę sobie przypomnieć, z której serii. Love Sicka. Trochę kojarzy się z Laurą, chyba z Sekretu, ale to jest po... jakaś... Wiem, która postać. Um, nie Madison, tylko z Dreamzona, z Półczłowieka tam jest taka, powiedzmy, przyjaciółka um, głównego bohatera. Oh God. Na pewno zapracował sobie na dobrą reputację. Nasz zespół może tylko zyskać, mając go na czele. Ruszacie za tłumem, kiedy nagle Megan chwyta cię za rękę, nie potrafiąc ukryć ekscytacji. Aria, proszę cię, rób notatki, liczę na ciebie. Sama pewnie będę się tylko ślinić i nie dotrze do mnie żadne jego słowo. To bardzo źle, jeżeli masz problemy z kojarzeniem. Cały wasz zespół wreszcie zasiada w sali. Mark wstaje i zwraca się do zebranych. Witam wszystkich, dzień dobry. Dziękuję, że przyszliście mimo organizacji spotkania na ostatnią chwilę. Nazywam się Mark Fleming, szkoda, że nie Flaming, i będę waszym nowym dyrektorem marketingu. Słyszałem same wspaniałe rzeczy o waszym oddziale i naprawdę cieszę się na naszą współpracę. Następnie przechodzi do określania nowego kierunku, w którym ma zmierzać firma i tego, jak konkretnie wpłynie to na wasz oddział. Kiedy jednak przedstawia nowe podejście, nie potrafisz zgodzić się z jego wizją. Influen... Influencer marketing? Serio? Cofnęliśmy się do dwa tysiące piętnastego roku? I don't think so. <laughs> I to on nazywa nowym... I on to nazywa nowym podejściem? Hmm. Może różne podejścia są dobre. Chociaż się z nim nie zgadzam, czasem różne podejścia to dobra rzecz. Postanawiasz skupić się na pozytywach. To może być dla mnie dobra okazja do poznania różnych punktów widzenia i poszerzenia moich perspektyw. No jakże wyszukana odpowiedź. Pod koniec swojej przemowy Mark umieszcza listę na tablicy ogłoszeń. Chciałbym lepiej was poznać, więc zaplanowałem na dziś indywidualne spotkanie. Zapoznajcie się proszę z listą, żeby wiedzieć, na którą godzinę was zapraszam. Kiedy Mark wychodzi, wszyscy